Dwa tysiące razy, maleńki kochany, kładli cię w stajence w kolędowy czas. Nocne niosły, wybrany, czekany. Twardy świt przemieniał miękkie siano w głaz. Dwa tysiące razy odmieniałeś serce w nieludzkim zdumieniu przygwożdżonych rąk. Wisiałeś na krzyżu w uśmiechniętej męce, zdany na szyderstwo, zdany na nasz sąd. Rodzisz się, dziecino, umierasz, dziecino, serca nam przepełniasz nadzieją i łzą. W Kanie Galilejskiej zmieniasz wodę w wino, a ludzie nie wierzą, a ludzie wciąż kpią. Rodzisz się, dzieciątko, umierasz, dzieciątko, gasną dwa tysiące w tę czarowną noc, która chowa księżyc i zapala słonko, a pastuszek wierzy, że truchleje noc. Roślinko zielona, chłopcze złotowłosy, bosy na klepisku, w tak siarczysty mróz. Pobłogosław dzieci, wodę, trawę, wrzosy, a na klawiaturach pieśni nowe złóż.
Przekreślmy tysiące, to cóż, że są dwa. Zacznijmy od nowych i piękniejszych wierszy. Słyszysz, to harmonia pożegnaniem łka. Dwutysięczny, dwutysięczny. Rodzisz się, dziecino, umierasz, dziecino, serca nam przepełniasz nadzieją i łzą. W Kanie Galilejskiej zmieniasz wodę w wino, a ludzie nie wierzą, a ludzie wciąż kpią. Rodzisz się, dzieciątko, umierasz, dzieciątko, w ten rok dwutysięczny szepnij matce, śni, że my kolebiemy boskie zawiniątko. Zabierz nasze serca, w małych rączkach skryj. Rodzisz się, dzieciątko, umierasz, dzieciątko, gasną dwa tysiące w tę czarowną noc, która chowa księżyc i zapala słonko, a pastuszek wierzy, że truchleje moc.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Zatłucz tłuczkiem zgrabnie, potem karpia płatanie od łba aż do ogona. Wnętrzności wyrzucanie, oczu wyłupywanie, solą, cukrem nacieranie. Bladą karpia duszą niech się zabawią dziadki, a łuskę złocistą schowaj do szufladki, to przynosi dostatki. Wiwat kolenda, wiwat gwiazda z aniołem, wiwat kolędniki, wiwat osiołek z wołem, wiwat, wiwat kolenda, wiwat gwiazda z aniołem, wiwat kolędniki, wiwat osiołek z wołem.
Proszę Państwa, ale to jeszcze nie koniec. Wszyscy, którzy znają koncerty Gwiazdy Dzieciom, wiedzą doskonale, że jeszcze będzie wielki finał z udziałem wszystkich artystów. Ale teraz mamy jeszcze bardzo miłą uroczystość, ponieważ podczas dzisiejszego koncertu dwie osoby otrzymają tytuł honorowych członków Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko. Proszę Państwa, ten tytuł jest nadawany za wyjątkową pomoc niesioną dzieciom, młodzieży oraz współpracę ze Stowarzyszeniem Oliwskie Słoneczko. I przyjęliśmy, że trzeba co najmniej trzy razy pojawić się na koncertach charytatywnych em, organizowanych przez Oliwskie Słoneczko, żeby taki tytuł otrzymać. Wśród nagrodzonych jest Justyna Steczkowska, Alicja Majewska, Halina Frąckowiak, Zbigniew Wodecki, Włodzimierz Korcz, bracia Golec e, i wiele, wiele innych osób, ale także przeor opactwa Benedyktynów. Też występował. Walne Zgromadzenie Członków Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko na posiedzeniu w dniu pierwszego października tego roku postanowiło nadać tytuł honorowy członek S O S, zaraz powiem komu, za ogromne serce skierowane w stronę dzieci zagrożonych wykluczeniem społecznym, wrażliwość, otwartość i niesienie bezinteresownej pomocy tam, gdzie jest ona szczególnie potrzebna, oraz stałą współpracę ze Stowarzyszeniem Oliwskie Słoneczko z Gdańska. Z wyrazami głębokiego szacunku i wdzięcznością zarząd podpisany. Proszę Państwa, zapraszam na scenę pierwszego honorowego członka, pan Jacek Wójcicki. Proszę Państwa, ale tradycją jest również to, że wyróżniony musi potwierdzić, że przyjmuje ten tytuł. Jacku, pytam Ciebie ja, prezes stowarzyszenia, czy przyjmujesz tytuł honorowego członka Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko?
Tak, przyjmuję.
Proszę Państwa, muszę powiedzieć, że pan Jacek Wójcicki jest artystą, który wystąpił na pierwszych, na pierwszym koncercie Gwiazdy Dzieciom, który zorganizowaliśmy równo dziesięć lat temu w Operze Leśnej w Sopocie. Jeszcze tej starej operze, bo teraz już jest modernizowana, ale był, wystąpił w towarzystwie właśnie Zbyszka Wodeckiego, Haliny Frąckowiak, Haliny Kunickiej i wielu innych artystów. Także dziękujemy bardzo, prosimy o pozostanie. I proszę Państwa, zapraszam kolejną osobę, która otrzymuje tytuł honorowego członka Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko.
Zaskoczeniem pewnie będzie wiek tej osoby, ale zaangażowanie oraz otwartość na dzieci, młodzież i niesienie im pomocy, zwłaszcza osoby niepełnosprawne, oraz współpraca z naszym stowarzyszeniem przeszła nasze najśmielsze oczekiwania, a myślę, że jego też. Tytuł honorowego członka Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko w obecności tutaj wszystkich Państwa otrzymuje najmłodszy honorowy członek stowarzyszenia w naszej ośmioletniej historii, Tomasz Dolski. Tomku, i to samo pytanie, już się nauczyłeś odpowiedzi za kulisami. Tomku, pytam Ciebie ja, tak, ale nie, poczułem się tak jak naprawdę w kościele na ślubie. Tomku, powtarzaj za mną, <laughs> czy przyjmujesz tytuł honorowego członka Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko? Tak. Tak. To jest ta jego skromność. Ale my w przypadku Tomka dodamy jeszcze jedno. Czy będziesz nam wierny aż do śmierci?
Obiecuję.
Mój Boże, Tomuś, dziękujemy, zapraszamy do pana Jacka. Proszę Państwa, a teraz nagroda, którą wręczamy raz do roku, ale w tym roku zrobiliśmy wyjątek dla wyjątkowego człowieka. Taką nagrodę w tym roku przyznaliśmy, jest to nagroda roku Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko, otrzymał ją Disneyland, między innymi za to, że dzieci z Oliwskiego Słoneczka co roku od pięciu lat, ponad, ponad trzysta dzieci już Disneyland przyjął, zaprosił do paryskiego Disneylandu i dlatego taką nagrodę przyznaliśmy. A w tym roku na tym koncercie chcielibyśmy uhonorować również wyjątkowego człowieka. Proszę Państwa, nagroda specjalna roku dwa tysiące jedenastego Stowarzyszenia Oliwskie Słoneczko z Gdańska dla, za szczególną pomoc i ogromne zaangażowanie w działalność na rzecz dzieci niepełnosprawnych dla pana Bogdana Smolenia. Zapraszamy.